Dobry wieczór Państwu. Za chwilę, na początek jednak składy, na początek gospodarzy. Doskonale przecież znany też z występów w reprezentacji Polski. No i właśnie, Wieczysta Kraków. Tymczasem Wilman, daleki wyrzut na Osyrę. Jest tam Biernat, bardzo groźny w polu karnym, Klisiewicz! Goku, dośrodkowanie, wybicie tej piłki przez Biernata. Jeszcze jednak próba z dystansu, dobrze Forenc. No i teraz błąd, może się to źle skończyć, uwaga, bo robi się niebezpiecznie. Goku, jest szansa, broni Forenc. Wilman, no to jest na razie najjaśniejsza postać obok Rymberga w Podbeskidziu. No i obserwujemy Fina, Rymberg już w polu karnym strzela. Oj, teraz pomylił się Pietrzak, Klisiewicz, doskonała sytuacja, 1-0 dla Podbeskidzia. No i tak też się dzisiaj dzieje, przetrwał trudny moment, wykorzystał błąd rywala i prowadzi 1-0 na własnym boisku z Wieczystą Kraków. No wszystko układało się naprawdę bardzo dobrze zespołowi Sławomira Peszki. Michał Trąbka lewą nogą, niebezpieczne to wstrzelenie i Osyra w ostatniej chwili.
Dać piłkę do partnera.
Teraz właśnie zrobił to Góralski, strzał i blisko wyrów z zespołem Łukasza Tomczyka. A tymczasem Łysiak przed polem karnym, to jest jego miejsce na boisku. No się jednak podać do młodzieżowca Wieczystej. Jest Torres, dośrodkowanie w zasadzie. No i czyżby tutaj pachniało drugą porażką? No ale jeszcze poczekajmy, tymczasem Ziółkowski, doskonała okazja dla Podbeskidzia, Ziółkowski. Abatę bliżej lewej strony, teraz dobra piłka, Czumaj! Kapitalna interwencja. Co ciekawie dobiega do piłki, wyskakuje gdzieś za pleców obrońców, a teraz strzał z powietrza. Na całość, trener Sławomir Peszko. Osyra. On wyprowadza piłkę zewnętrzną częścią stopy i teraz Klisiewicz będzie sam na sam. Lucjan Klisiewicz, no popisowo zmarnowana ta sytuacja. I nie pozwolił już tego zagrać Łukasz Szczek. Jest triumf, jest upragniona wygrana Podbeskidzia. 3 punkty z Wieczystą Kraków. Z Wieczystą Kraków i zespół trenera Sławomira Peszki przegrywa.